No dzień dobry, dzień dobry. Pierwsze ujęcie z trasy. Jak zwykle, bo w mieście nie było jak. Fryz nieogarnięty, ale gęba uśmiechnięta i radosna. Już lecimy A dwójką do Poznania. Nie no, działa. Dobra, zajebiście. Pogoda się robi, ciepło się robi. Fryz nieogarnięty, ale czapka jest. Baton wjechał, energetyk wjechał. Zaraz idziemy dalej. Na razie się wszyscy chyba rozkładają, więc nie ma za dużo ciekawych rzeczy. Aczkolwiek jest mało ludzi, więc może mi się uda na jakieś atrakcje tutaj się dostać, bo jest kilka ciekawych. Sprawdzam jeszcze Osmo, ale łapie. I co? Czekamy na rozkręcenie się imprezy. Ogólnie to będę musiał to wrzucić na początku. Czekajcie, bo coś ciemno. O, teraz lepiej. Wielki noob ze mnie. Kurde, cały czas nagrywałem kilka filmików pionową kamerą. Nie wiem dlaczego. Skoro od początku myślałem, żeby z tego potem skleić film na YouTubie. Mm. Nic, zobaczymy, czy jeszcze raz pochodzę i ponagrywam i pogadam. Czy wrzucę to z pionowych. Więc jak będzie to z pionowych, to musicie mi wybaczyć. O, łapa siedzi. Wybaczcie mi, poprawię się następnym razem. Myślałem, że tylko przez neta będzie można kupić, ale tu też jest możliwość i chyba się nawet skuszę. Wiecie na co? Ta mi wpadła strasznie w oko. Zajebista. No i się skusiłem. Nie no, jest zajebista, mam nadzieję tylko, że będzie pasować. Eleczkę wziąłem, więc nawet chyba bym się gdzieś tu przebrał, jak da radę. Kibel zawsze spoko. Może być za sześć dyszek. Krój taki średni, ale chociaż rozmiar jest dopasowany. O, namówiłem dziewczyny, mi balona przyczepiły. Może mnie trochę odmłodzi, bo mi na pan mówią. Co tam?
Pan jest z...
Jaki wstyd między dziećmi, ja pierdzielę. Gry mają łączyć, a nie dzielić, pamiętajcie. Jest darmowa grucha. Marzenie każdego chłopca chyba, za darmochę. Tak jak mówiłem, zobaczcie, kolejka się nie kończy. Ta grucha dzisiaj, o jest dzisiaj, jeszcze jutro i w niedzielę, to już w ogóle przerąbane będzie miała.
Dobra. Uderzasz pierwszy? Dobra. Mata, dawaj. Możesz cepem. Możesz ty, w mordę. Widać, że za legalizacją. Dobrze, potrzymaj czapkę. Żarty się skończyły. Dobrze. Ale Mata jednak lepszy.
Aj!
Położył cię na matę. Ha, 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 ha.
Jaka gra słów?
Prawda? Hola, buenas tardes. Z tej strony Fernando Riviera, to jest Płachta na byka.
O! To może dogrywka!
O.
Dogrywka! Dogrywka!
Dogrywka między wami? Dobra, nie, jeżeli się zgadzasz na dogrywkę, to ją zróbmy. Start! K O!
Słuchaj, <laughs> chociaż równo poszło. Możesz, nie, widać, nie siłą, a sposobem chłop się narobił, jasne. Więc zasłużona podkładka dla ciebie. Poczekaj chwilę po nagrody.
Stary, ja cepami waliłem, dlatego. Ja w ogóle ten, tym waliłem. No jak walisz tak, no to z całej siły.
No jest, backflip, ładnie.
Cześć. Jakiś chłop wygląda jak piętnastoletnia wersja ciebie i, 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 i rozdaje Kinder Country i żelki ludziom.
A mówiłem, mówiłem mu już.
Tak?
O, nowy design.
No to przez sto tysięcy.
Ja nienawidzę, bo nie ma kieszeni, ale w nie biegam.
No ja nie miałem nic innego, sobie nie kupiłem.
A ja, ja, bez, ja bez bluzy, jest za ciepło w
No jest, ale ja już tak mówię, dobra.
Ja na luzie, dresik mam.
Ja na luzie, chodzę w bluzie.
No.
A szukaliście nas, o co chodzi?
Kurwa, chcę zrobić ustawkę.
A, Spoko, potrzebujemy jakiejś areny.
Można się ponapierdalać.
Zanim wypowiem się właśnie o tej konfiguracji, no to muszę powiedzieć, że bardzo mocne zestawienie.
O, teraz się nagrywa.
To teraz się nagrywa, to teraz, teraz już nie dostaniesz takiej przebitki.
Teraz się nagrywa. <laughs>
Przyszedł do jakichś dwóch nerdów i się chwali muskulaturą.
A co, potrzebujecie przytyć albo schudnąć?
Schudnąć.
Pomogę wam obu.
Dawaj łapę, to pół lapa na twojej łapie zrobię, kurwa.
<laughs> Słuchaj, nie ma problemu. Ile potrzebujesz schudnąć, graf?
Do sześćdziesięciu pięciu.
Do sześćdziesięciu pięciu? To napisz do mnie.
Nie, no ja, ja mam...
Dżadża, my co, masujemy?
No, no tak, masujemy. dwadzieścia kilo mam za sobą, jeszcze przydałoby się z dziesięć i będzie fajnie.
Dobra, tutaj gdzieś stali na zdjęciu.
Ale co, jakaś dieta, dietetyk?
Na keto co jakiś czas sobie wchodzę i, i na tym sobie dobrze radzę, a tak to sobie trzymam kalorie.
Okej. Tak, ale na keto wyliczasz tam e, białko?
Tak, tak, tak. No wiem, nie, mo nie można przesadzić z białkiem.
I co?
Ja się super czuję, fajnie mi leci waga.
No, no nie można. Kurde, ja bym nie dał rady bez węglowodanów.
Jeszcze sobie, po, jeszcze sobie posty robię, więc też nawet takie dni jak, tak, takie dni jak dzisiaj, gdzie wsiadłem rano do pociągu i się okazało, że nie ma barsu i byłem sześć godzin bez jedzenia, jakby nie jestem głodny, bo jestem na keto.
Przerywane? No w sumie tak, tyle tłuszczu tam jest, że nie ma co.
Także ma to plusy swoje.
A na przerywanym ile najwięcej nie jadłeś? Jak miałeś tam?
Teraz zrobiłem sobie pierwszy raz taki post i zrobiłem tak, że zrobiłem dwadzieścia, e, lekki posiłek, dwadzieścia godzin przerwy.
No.
Po tych dwudziestu godzinach wrzuciłem tylko taki posiłek do pięciuset kalorii z olejem M C T, żeby troszkę wspomóc to wydalanie toksyn i potem dwadzieścia pięć godzin przerwy.
No, no, no.
Czyli powiedzmy, że to było w sumie czterdzieści pięć godzin z takim malutkim posiłkiem.
No to aż tak.
Ale docelowo bym chciał spróbować takiej głodówki trzydniowej, żeby się, wiesz, oczyścić całkowicie, bo dużo lepiej się czułem. E, Tylko najpierw chcę poprzyzwyczaić organizm, nie?
No trzeba niestety stopniowo, czekaj, bo graf nam gdzieś.
Poszedł tam.
A, spierdzielił. No trzeba niestety stopniowo, bo no zależy też jeszcze co robisz w ciągu dnia, bo jak utniesz od razu wszystko, to będziesz jak trup chodził, nie?
O, nie, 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 ale ja też dlatego to stosuję będąc na keto, bo mam tą energię, wiesz, jakbym był na węglach, na normalnej diecie, opieram się na węglach, to bez szans.
O nie!
Ja sobie nie wyobrażam wtedy osiem godzin bez jedzenia.
Co ty? Siemano!
Tu się na chwilę, widzowie, zatrzymamy, ponieważ muszę zmienić zdanie o Damianie, nawet się zrymowało. Oceniłem kontakt z nim w shortsach z Mita Driftu na słaby, jednak tutaj go spotkałem, porozmawialiśmy, naprawdę fantastyczny z niego gość. Widocznie wtedy miał coś na głowie, nieważne, no każdy ma gorszy i lepszy dzień. Tak więc Damian, pozdrawiam cię serdecznie i do następnego. Tak jest. dwudziesty pierwszy wiek, witamy. No i oczywiście komputerów. Masa, masa, albo jeszcze więcej i jeszcze więcej i jeszcze więcej. Naprawdę podziwiam dostawcę internetu tutaj, albo nawet kilku pewnie. Jakbyście kiedyś się zastanawiali, jak się jeździ ciężarówką, to również macie taką opcję. Tutaj akurat renóweczka. Zobaczcie, wszystko na siłownikach. Gra się naprawdę podobnie jak w prawdziwym wozie. Zobaczcie, jak to wszystko pływa. Nie wiem, czy to będzie widać. Teraz będzie jechał prosto, więc nie będzie widać. Również jakby komuś się sprzęt zepsuł, albo chciał sobie wymienić na nowy, to macie do wyboru, do koloru. To akurat jest jedno stanowisko z kilku, więc jeśli macie ochotę, wpadajcie. Ogólnie też tyle stanowisk do grania. Pewnie jutro będzie od zarąbania dzieciaków, ale dzisiaj naprawdę można sobie tutaj poużywać gier. O proszę. Patrzcie, jakbyście szukali dobrej pracy, to się zatrudnijcie w Esce. Dziewczyny, jak się pracuje w Esce?
Myślę, że fajnie, polecam.
<laughs> No właśnie widzę. Bardzo dobrze.
Zapraszamy do naszej strefy też, pawilonu pięć A.
A gdzie jest?
pięć A, tak, tak.
pięć A? Dobra, na pewno będę.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's
Jeszcze trochę katanek i nie tylko. Do tego można od razu sobie strój skompletować, jak ktoś jest mega wielkim fanem i od razu się przebrać. Pokojóweczki, jeszcze więcej podkładek, poduszek. Pixel boxy na Pyrkonie były identyczne. Koszuleczki, pamiąteczki. Zaczynamy dzień drugi. Idziemy poszukać Totela, czyli widza, który obserwuje mnie na YouTubie praktycznie od początku, więc zaraz go musimy znaleźć. Wiem, gdzie jest, tylko halę trzeba wyczaić. Nawet nie musiałem długo szukać.
Siemano.
Dzień dobry.
Siema.
Lewą ręką.
Nie, a, bo mam w tym.
Tak, czy to jest ten słynny youtuber?
Jeszcze nie słynny, jeszcze trochę.
Dzień, dzień dobry, siemanko.
Siemanko. Co tam? Jak tam?
E, dobrze.
Wyspany, zjedzony?
Tak, zjedzone, wyspane, mam zapasy. Jest trochę lepiej generalnie, jeśli chodzi o katar, więc...
Ale jakieś tabletki masz?
Mam, mam krople do nosa, nawet.
O, w ogóle ci nie widać, bo jest na mnie.
A, aha, okej.
<laughs>
<laughs> Spoko, no, mam krople do nosa, mam tabletki na gardło, mam chusteczki. Poradzimy sobie.
Ty, bo jeszcze nie ogarniam do końca, bo wykrywanie twarzy wyszukuję.
A, spoko. A, okej.
Nie, no to dobrze. Wiem, że chusteczkę jakbyś potrzebował.
Okay. Miło z twojej strony.
Dobra, to co, idziemy pochodzić trochę.
Ja, jasne, jasne.
Się już poznaliśmy w Łodzi kolejny raz. A to co, potem co? Pyrkon, potem znowu w następnym roku?
Najprawdopodobniej, ale jak już będzie nowy sezon, to nowa całkiem.
Nowa, całkiem nowa?
Będzie, będzie podobno całkiem nowa, więc wszystko będzie nowe, mechanice nowe, wszystko.
Ale chyba Pyrkon będzie pierwszą imprezą w nowym roku, na której się zobaczymy.
Mhm, prawdopodobnie.
Bo nie ma nic innego między tym, no nie?
Nie, chyba że zrobią jeszcze targi zimowe pod koniec tego.
Nie. No bo pierwszy jest Pyrkon, potem była Łódź i teraz jest P G A.
Mhm. Dokładnie, w tej kolejności. To zobaczymy, co zawsze pokaże.
No dobra. <laughs> Dobra, dobra.